So you wanna be a player, but your wheels ain't fly. You gotta hit us up to get a pimped out ride. Yeah.
You got to pimp my ride.
Damn right.
You got to pimp my ride.
Hejo, cześć, witajcie moi kochani was w kolejnym odcinku z M T A San Andreas na serwerze four Life. Dzisiaj jest odcinek specjalny, tak jak mówiłem od kilku odcinków, znaczy od kilku ostatnich odcinków. Dzisiaj będziemy tuningować mojego pięknego Chuck Cruiser Eurosa. Dzisiaj będziemy robić na nim A P jeden, A P siedemdziesiąt pięć. Policja, ja nie mam nic przy sobie. Nie, to chyba nurek jakiś płynął, wygląda jak, jak policja. Ale będziemy robić upa, będziemy robić spoiler, felgi, zmienić kolor, wykrywacz, e, fotoradarów i ogranicznik, nie wiem, zobaczymy. Mam, uzbierałem siedemdziesiąt trzy tysiące mam. E, jesteśmy obok Angel Pine, ponieważ jedyny mechanik aktualnie otwarty jest w Angel Pine. E, wszyscy inni nie pracują. Nikt nie pracuje, takie dzisiejsze czasy są, że nikt nie chce pracować. E, więc pojedziemy sobie do mechanika. Wszystko to zrobimy, potem będziemy musieli wrócić się i tak do San Fierro, żeby, em, zmienić kolor auta, ponieważ ten kolor mi się w ogóle nie podoba. Więc sobie wsiądźmy do mojego autka. Sprawdźmy, jaki jest teraz V max, żebyśmy mogli przetestować sobie, jaki jest teraz V max i jaki będzie po zrobieniu A P jeden. Więc teraz jest chyba sto czterdzieści, jeżeli się nie mylę. Zaraz zobaczymy. sto dwa, teraz idziemy pod górkę, dlatego jest trochę ciężej, wiecie, jak to jest ze starymi autami. W ogóle nie mam wspomagania kierowania, nic. sto dwadzieścia... sto czterdzieści jest V max nasz. Więc zrobimy A P jeden. Ja będę zbierał kolejne pieniądze na, e, powiększenie silnika, ponieważ teraz mamy jeden cztery. Będę zbierał też pieniądze na jeden sześć. Ale na razie A P jeden powinien nam starczyć, więc podjedziemy sobie od razu do, do mechanika, który tutaj jest. Najpierw muszę wyjąć pieniądze z, z banku, więc weźmy sobie najpierw kasę. Wiem, że jest przy mechaniku, ale ja chcę sobie podjechać do innego, nie ufam, może jakieś procenty będzie zabierał więcej pieniędzy, będę musiał zapłacić, żeby wyjąć kasę, wiecie, bo u mechanika. Więc sobie podjedźmy. Weźmiemy na razie siedemdziesiąt baniek ze sobą, znaczy to akurat cała kasa, jaką mam. siedemdziesiąt dwa tysiące mamy, to weźmiemy siedemdziesiąt tysięcy, ale jesteśmy rich w ogóle. Um, więc pojedźmy sobie do mechanika. To to jest całe w wiosce, nikt nie będzie widział, jak ja tutaj jeżdżę.
Tutaj kolega się zatrzymał, ale on chyba nie chce do mechanika jechać. A, to musimy tam podjechać. Tutaj jest to. A, ten mechanik jest tutaj. Tuning. Więc... Więc wyjdźmy sobie z autka. Siemka, co robimy w tym demonie? Siemka. Up jeden, poproszę. A, muszę do auta wejść. Dobrze, dobrze, dobrze. Już wchodzę, już wchodzę. Up jeden, pięćdziesiąt jeden tysięcy. Bardzo ładnie. Potwierdź. Super. I poproszę nowe felgi i spoiler. Tutaj mam zapisane sobie felgi i spoiler. jeden siedemdziesiąt siedem i... Nie mogę tak szybko pisać? Dobra, to to. I spytamy się, ile wykrywacz kosztuje. Bo już ja nie pamiętam, kiedy, ile to kosztowało, jak ja to kiedyś robiłem. Super. Dobra. Kosz-, kosztuje... Dobra, jeszcze wykrywacz sobie zrobimy. Super. Dziękuję bardzo, mordeczko. trzydzieści osiem, damy mu napiwek. trzysta trzydzieści sześć, trzydzieści pięć złotych. Oh shit! Ale to wygląda w ogóle pięknie, chłopie. Więc teraz będziemy sobie jechać. Kurde, ładnie wygląda, ale mi się podoba.
No, więc pojedziemy sobie teraz do San Fierro, żeby przemalować sobie to autko, ponieważ ten kolor mi się w ogóle nie podoba. Sobie zrobię jakiś lepszy. Zobaczymy, jaki V max w ogóle będzie, skoro U P jeden teraz jest. Tylko jak to się kontrolowało, to chyba jakoś trzeba włączyć samemu. Więc zaraz zjadę na bok, sprawdzimy, czy to od razu będzie jechał szybciej. Nie, jedzie nadal z tym e, V-Maxem. Więc jak to się włączało? A, modyfikuję. Okej, musimy zgasić silnik. Plus pięć. Zobaczymy, jaki teraz będzie nasz V max. Zobaczymy, zobaczymy. Aby było trochę szybsze, bo mój Stallion jechał chyba sto sześćdziesiąt pięć, jeden sześć, jedzie chyba sto sześćdziesiąt pięć. Jeżeli się nie mylę, czy sto siedemdziesiąt, coś takiego jechał. Więc um, chciałem trochę, żeby to szybciej jechało, bo naprawdę jechać za każdym razem nim tylko sto czterdzieści to no czuć, że auto jest po prostu wolniejsze. Więc sobie tutaj jesteśmy i tak zaraz na autostradzie. To sprawdźmy sobie na autostradzie, jaki V max będzie teraz. Jak było sto czterdzieści. Więc U P jeden. Oczywiście musimy znowu pod górkę jechać. Chłopie. Poczekaj. A. Okej. Ustawiono moc silnika na plus pięć. O chłopie! sto sześćdziesiąt, sto siedemdziesiąt, sto osiemdziesiąt. Kurde! sto osiemdziesiąt, co tutaj wypadek jest na dole? Chłopie, daj mi wypróbować auto w ogóle! Kurwa, wypadki jakieś robią. Eee, więc mamy teraz V max sto osiemdziesiąt z U P jeden. No to z czterdzieści kilometrów na godzinę więcej, jakbyśmy dodali pewnie jeden sześć, to będzie jechał pewnie z dwieście, coś takiego. No to zajebiście w ogóle. Tutaj zrobimy trochę nielegalny zakręt, bo musimy jechać przemalować auto. Um, no ale kurde, się cieszę. Teraz jedzie, teraz jedzie nawet i szybciej niż mój Stallion. Więc kurde, teraz to... W ogóle Szybcy i Wściekli sezon drugi zaraz będzie. Chłopie. Z takimi autami? Dobra, to zjedźmy sobie. Nie no, teraz to zajebiście. Zajebiście, strasznie mi się podoba. W ogóle to autko jest takie ładne. Więc sobie zjedźmy tutaj. Boże, naprawdę, naprawdę, naprawdę rozumiem, dlaczego ludzie nazywają ten serwer Forlag. Bo yy, lagi są naprawdę bardzo ładne czasem. Ciekawe, ile kosztuje malowanie auta, bo ja już nie pamiętam.
Dobra, więc tutaj sobie zajedziemy. Ostatnim razem chyba pamiętam, jak ja w ogóle um, tuningowałem auto, to chyba tutaj w ogóle w, w Las Venturas e, tuningowałem auto, nie w, w tym, jak to się nazywa, nie w Angel Pine. Pamiętam, że tutaj był mechanik, pamiętam, bo z Dawidem wtedy robiłem. Więc zmienię pierwszy kolor pojazdu. Kurde, to taki fioletowy chcę. No to będzie według mnie bardzo fajnie pasować. Coś takiego. O, coś w ten deseń. Żeby to ładnie wyglądało. Więc zróbmy tak. Kurde! Ale zajebiście wygląda. No teraz to mi się podoba. Fele na razie zostawimy białe. Na razie nie będę ich zmieniał. E, bo pięć tysięcy za zmianę koloru felg to jest naprawdę dużo, więc na razie pasują. Co jeszcze w ogóle może zmienić? Drugi kolor pojazdu nie posiada. Okej, zmień styl. Aha, styl malowania, ciekawe co to jest. Zmień kolor rantów fel w kolei. Okej. Czyli to jest wszystko. Więc tak, na razie niech, niech będzie taki kolor. Nie wiem, czy, czy może zmienię go na trochę ciemniejszy, ale ten tak naprawdę też wygląda zajebiście. Więc powinno pasować. Kurde! Teraz to jest w ogóle fura. Chłopie. Teraz to ja będę na dziewczyny jeździł. Chłopie! Uważaj tym Eurosem, proszę. Więc sobie jedziemy. Kurde, nie wiem, się strasznie cieszę z tego, jak to autko wyszło. E, też, moi kochani, myślałem o tym, żeby zacząć znowu robić e, live'y z, e, z For Life'a. Więc jeżeli chcecie, żebym zaczął robić live'y, to napiszcie w komentarzu. Zostawcie też łapkę w górę, jeżeli odcinek wam się podoba. I wbijcie na Discorda. Discord jest w, w opisie, jak zawsze. Tam zawsze, tam piszę po prostu z widzami, jak zawsze mówię. E, I jak jakieś odcinki mają się pojawiać, to zawsze informuję. Um, więc tak, moi kochani.
Wake the fuck up, samurai. We have a city to burn.